Dobra, stream powinien już być, lecz ja i tak wbiję sobie na YouTube'a. Oj. Tak, stream jest, Michał, możesz się przywitać.
Dzień dobry.
Zapis będzie. Oczywiście tak naprawdę jest automatycznie trochę i go nie wyłączam. Co ty zrobiłeś? Po co znowu klikasz shift albo coś? Spamujesz. I pewnie
Co my dzisiaj będziemy robić na streamie?
znaczy na streamie będziemy tak. Będziemy robić zadanie. Michał, czemu znowu stoisz tak, żeby tam to było otwarte? Będziemy robić zadania. Tak, widzicie, że sporo jest zmienione od ostatniego streama, lecz odcinki będą dopiero jutro, bo no, mam troszeczkę mały problem z wstawieniem od razu z programu. A tak to jest dosyć słabe. No i znowu mam jedną kreskę, ale teraz chyba mi wszystko dobrze działa, no. Nie wiem, czemu jest w 120p tylko, bo jak widzieliście, odcinki były w 1020, lecz będą już w 720 chyba, tak jak są normalnie. Tak jak były, bo żebym po prostu nie miał takich lagów, te miejsca też nie zajmowały. Oj, to pochodnie nie będzie działać. Oświetliłem trochę terenu. Powiem tyle, że tak, odcinek z misjami już był nagrywany, lecz nagrał się bez dźwięku. Jak zresztą któryś tam po przerwie, to chyba był trzeci odcinek, druga część. Zresztą zorientujecie się w międzyczasie. I tak, robimy zadanie i będziemy ulepszać peta. W sensie tego stworka. Zresztą mówię, streamy będą na przykład danego dnia tak. Możliwe, że będą tak jeden dziennie o losowej porze, lecz nie wiem. I odcinki myślę, że będą codziennie coś tam, co?
Ja...
Daj mi ten ogień, który dropłeś.
Co? Dałem ci tam to. Do klikania, żeby był ogień.
Nie dałeś.
Dawałem ci. Już mnie tym podpaliłeś.
Nie. Nie o to mi chodzi, tylko o ten, który dropnąłeś czegoś tam.
Jaki ogień? A, ten why not jest w skrzynce.
Ten, co...
Oto?
Nie.
Ale o ten ogień ci schodzi tylko...
Ten...
Oto? Tak?
O. Tak.
Dobra. Będziemy go ulepszyć. On ma skalę 100, <laughs> klima 0, bo tak, no, nie testowałem go. To będziemy mu dodawać w siłę i to co to było? To się nazywało to gdzieś tutaj na początku chyba było. Stone, redstone i pochodnie.
Ja już robię questy.
Michał będzie na razie robił kwestię, ja tam spróbuję polepszyć trochę tego stworka. I tak, questów mieliśmy tam sporo zrobionych na odcinku, bardziej ja, bo Michał chyba jeden tylko zrobił, ale cicho. Pokażę wam, co na odcinku zrobiłem. Na odcinku, który się...
Gdzie mam położyć auto?
Zamiast któregoś Steve'a. Na odcinku ja zrobiłem te furneje, tą sekcję i to o. To było... Zresztą nawet też dokończałem. A Michał zrobił to. <laughs> Wiem, <laughs> jest różnica, lecz no tutaj tak naprawdę nie oszukujmy się, większość tych zadań te były łatwiutkie. Te już nawet mieliśmy zrobione od razu. Obsydian Michał miał z tamtego alchemizacji, no to nie jest problem. Tylko było wziąć kwarc, no to kwarc musiałem iść do netheru. A coke over robiłem. Dobra, zrobić go później. To nawet nie wiem, skąd mamy, ale młotek ja robiłem. O, trzeba enchanting table. I to nam coś tam odblokuje, pamiętam następną sekcję jakąś.
Nie.
Co nie? O, już ma 5 ataków. Zapalniczka.
Nie, nie mogę już w Strange'a dawać. To jest bread.
Ile ma?
5. I 2,5 serca. Dobra, powiedzmy, że w to bread. Nic mu się chyba nie dodało.
On chce zapalniczkę.
Wiem. Dobra, to... Czemu? Uleczyć? Dobra. A, dobra, już rozumiem. Jak dajesz mu w to bread, to więcej go uleczasz się chyba. Teraz nie mam bread. Ziemniak. Więc mamy problem, czyli już <laughs> będziemy robić zadanie. I lagi. Bo tak, skąd my weźmiemy książki? Książkę. Czy mamy książkę, Michał? Mamy książkę? Halo?
Nie, chyba.
Mówisz, że gdzieś tam miałeś zebrać. Jaki to jest śmietnik. Ale nie wiem, to co możesz tam posprzedawać, to posprzedawaj takie badziewne item jak na przykład Iron Sword. Czy nie wiem. Tropical Grass. Czy tego to nie miałem. Dobra, to ja zajmę się inną sekcją na razie też. Tą Quiddy będę może robił. No tak, tu nie mam skóry, tutaj to niezbyt mi się chce, to też jest siedzenie tylko przy tamtym. Cook over by można było zrobić i to. I Blast Furnace. Ale ja nie wiem, tutaj może coś? Już tutaj było teraz no coś tam. Gold, diamond, lapis. Co to nie wiem, co to jest. A, iron, emerald. Podstawowe tutaj tych akurat to nie kojarzę. W nie też mi tak. Aha. W ogóle mam errory jakieś. Tutaj też nie znam. Tutaj tak naprawdę to nie ma zbytnio co robić. Ale na przykład w gamie mogę storage driveny. Właśnie. Z drivenów będzie można zrobić też. Ale to później.
Rzucisz mi szkło do eku?
Jedno?
No.
Czekaj, bo się chyba tylko nie wleci.
Nie chcę ci coś do eku wlecieć.
Bo mam laga.
Znowu ci wywali. No wywaliło cię. <laughs> O. Co ty robiłeś z 9 opsa i jednego diaksa? Powiedzmy, że nie wnikam.
Co?
Nic.
Potrzebowałem 8 obce i szkło.
Kompaktory to jest... Oj. 3. Tam był kwarc. Stone. Stone akurat potrzeba trochę więcej. I stone 2 były do innego potrzebne. I storage driveny też potrzebuję 2. Dobra. Driven controller. A tu diamentu nie ma. Tak. Tak. Nie, czego mi brakuje? A, bo trzeba wyłapać, żeby ten był. A nie, kompaktorów nie zrobiłem. Kompaktora. Jesteś już? Ci rzucam te itemy, co chciałeś.
Lag.
Złapałeś. Kontroler. Dobra. I kompaktor. Tu nie mam irona. Dobra, te już są. Teraz oj. Upgrade'y. Te upgrade'y coś mi w ogóle dadzą. Niezbyt. Ale Quid na przykład się chętnie zajmę, chociaż tutaj chyba nie mamy. Mamy chociaż jedną enderperłę.
Chyba nie.
Nice, gdzieś miałem. Oluju, myślałem, że będę musiał iść Endermanów szukać gdzieś. Oj, ten stream naprawdę laguje. Co? Tak, stream będzie, to będzie taki urywek.
No.
No bo... No zobaczcie, o. O ile to w ogóle widać. Nie dość, że jest sobie jakoś, mam takie straszne lagi. No to chyba nie będzie ani dobrze.
Mnie pewnie znowu zaraz wywali z neta.
No więc niestety, ale kończymy streama, bo... Jak będziemy mieli lepszy internet, to na pewno będą streamy, ale tak to wiecie.